Mamy do rozwiązania takie równania, które mają ułamki w swojej treści. I zobaczcie teraz, jak tutaj mamy ułamek w mianowniku. Tu jest x trzecich, tu jest pięć szóstych, tu x drugich. To warto pomnożyć obustronnie przez wspólny mianownik. Jaki jest wspólny mianownik dla trójki, szóstki i dwójki? No oczywiście to będzie liczba sześć. I teraz sześć podzieli się przez trzy, to będzie dwa, czyli skróci się z trójką, będzie dwa. dwa razy x mamy dwa x. Dodać. Tutaj nie mamy z czym skrócić, czyli sześć razy jeden będzie dodać sześć, równa się. Tutaj sześć podzielić przez sześć jest jeden i razy pięć mamy pięć. Dodać sześć podzielić przez dwa to jest trzy, razy x mamy trzy x. Ja tu może zapiszę, jak to skracanie wygląda. Zobaczcie, jak mamy sześć razy x drugich, no to widać, że tu by się skróciło i tu będzie trzy i mamy ten trzy x. A tak praktycznie to fajnie można zrobić właśnie, że sześć, ja to tak zapiszę, podzielić przez dwa i to, co wyjdzie, mnożymy przez licznik. sześć podzielić przez dwa jest trzy, razy x mamy trzy x. Tu sobie to wygumujemy i teraz już mamy proste równanie do rozwiązania. Niewiadome jest dwa x i trzy x. Przeniosę na jedną stronę. dwa x minus trzy x równa się, z prawej strony zostało pięć, przypominam minus trzy x, bo jak przenoszę, zmieniam znak na przeciwny. I teraz tu mam plus sześć, czyli zmieniam na minus sześć. dwa x minus trzy x to jest minus x równa się pięć odjąć sześć minus jeden. No to wystarczy teraz podzielić obustronnie przez minus jeden. Ujemny przez ujemny będzie dodatni, czyli x równa się minus jeden podzielić przez minus jeden, to jest też liczba dodatnia jeden. Podobnie tutaj znajdziemy wspólny mianownik. Wspólny mianownik dla dziewiątki i dla trójki to będzie liczba dziewięć. I teraz dziewięć podzielić przez dziewięć, analogicznie jak tam nam się skróci, to będzie jeden. I proponuję licznik przepisać w nawiasie. Zobaczcie, gdybyśmy to mieli pisać tak, to by było dziewięć razy x plus dwa przez dziewięć. No to tu by mi się skróciło jeden, jeden i ten licznik byłby w nawiasie. Na razie to zostawię, dodać. I analogicznie tu dziewięć podzielić przez trzy to będzie trzy i licznik w nawiasie x minus jeden to się równa. Tu nie ma się z czym skrócić, a zatem dziewięć razy dziewięć jest dziewięć. Tu jeszcze rozpiszę ten skrót, chociaż normalnie nie trzeba rozpisywać. dziewięć razy x minus jeden przez trzy. Zobaczcie, jeden, tu mam trzy I dlatego mam trzy i licznik w nawiasie. To sobie wygumujemy, żeby było gdzie rozwiązywać zadanie. No i teraz opuszczamy nawiasy. A zatem mnożę jeden razy x to jest x, dodać jeden razy dwa, dwa, dodać trzy razy x, trzy x i trzy razy minus jeden, minus trzy równa się, tutaj mamy dziewięć. X i trzy x, czyli piszemy x dodać trzy x, bo to jest po lewej stronie równania, równa się. Tu nam zostało dziewięć, dodać trzy x, nie napisałam. dziewięć, przenoszę trójkę, czyli dodać trzy i przenoszę dwójkę, zmieniam znak, minus dwa. X dodać trzy x to mamy cztery x równa się dziewięć dodać trzy, dwanaście, odjąć dwa, dziesięć. I obustronnie podzielimy przez cztery, a zatem x równa się dziesięć podzielić na cztery, można napisać dziesięć czwartych, to nam się skróci przez dwa, czyli będzie pięć drugich, czyli x równa się pięć drugich, czyli dwa i pięć dziesiątych albo dwa i jedna druga.